Dzień dobry Państwu. Dzisiaj na tym kanale jak zawsze będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i zastanowimy się nad pewną rzeczą. Wiadomo, że bywają okresy szaleństwa. No ostatnie 2 lata mieliśmy szaleństwo związane ze słynnym mikrobem z Chin, niby jego straszną groźnością, a potem z tak zwanymi w wielu miejscach często wciskanymi na siłę syropkami na niego. No a teraz się okazuje, że już przestaje on praktycznie w większości miejsc kogokolwiek interesować, co zazwyczaj jest szaleństwem. No i wiadomo, że w lutym tego roku w Polsce, ale nie tylko w okolicy, zaczęło się szaleństwo związane ze starciami rosyjsko-ukraińskimi. Obejmuje to około 20-25% terytorium obecnej Ukrainy, nie więcej. No ale wiadomo, jak jest okazja, to ludzie wykorzystali. Polska daje, to się przyjechało. I skończyło się na tym, że sprowadzenie od 15 do 20 paru tysięcy góra repatriantów z Kazachstanu, o czym się mówi od 1991 roku, odbyć się nie mogło. Zawsze mówiono, nie ma pieniędzy, to są koszty, to jest tragedia, koszty integracji itd., itd., itd. No ale już ponad 5 milionów obywateli Ukrainy i nie wiadomo kogo jeszcze, bo w tym pędzie to wiadomo inni korzystają jak tylko mogą, sprowadzono do naszego kraju i się ich bawi, i się ich karmi, i teraz nawet płaci się odszkodowania, będzie się płacić za to, co wyrządziła co niektórym z nich Federacja Rosyjska, my będziemy płacić. Zadaję pytanie, czy my jesteśmy stroną konfliktu, albo bierzemy na siebie winę Federacji Rosyjskiej? To ja już tego totalnie nie rozumiem. Myślałem, że coś rozumiem, ale teraz widzę, że już tego totalnie nie rozumiem. Wytłumaczenia są tylko dwa. Albo wszyscy zwariowali, albo po prostu jest to działanie za czyjeś pieniądze na czyjeś polecenie. Podejrzewam, że to jest tak samo jak w drugiej wojnie Zachód nas wystawił słynny plakat Poland First to Fight, czyli Polska pierwsza do walki, a tak naprawdę pierwsza pod walec. Teraz Zachód też nie chce mieć za dużo przyjezdnych ze wschodu, więc spycha to na nas i w razie czego też nas wepchnie dalej. I oczywiście nagle artykuł 5 się okaże, że nagle ktoś tam złapie, dopatrzy się jakiegoś przyimku, że może, gdyby, kiedy, żeby byśmy zaingerowali, ale teraz, ponieważ jest taka sytuacja polityczno-geopolityczno-społeczno-niespołeczna, to nie możemy, ponieważ Polska, i to jest Polska, członek NATO, ale jednak patrząc z drugiej strony, z końca, z góry, z dołu na artykuł 5, to w zasadzie to chyba się sama prosiła, więc niech ten rosyjski walec po niej jedzie, czy inny jakiś tam. Tak na to wygląda. Smuci mnie to, że po ponad 80 latach zaczynamy mieć powtórkę z rozrywki.
Nie na darmo się mówi, że historia zatacza koła i kółeczka. Teraz zataczamy niestety większe koło. Też zataczamy straszliwe koło obłudy. Dlatego właśnie wspomniałem też naszych rodaków z Kazachstanu, których chciano zrobić repatriację maksimum 20 paru tysięcy. To jest nic na możliwości naszego kraju. Ale zawsze był ten pseudoargument: bieda, nie ma pieniędzy, są inne potrzeby. Ale na 5 milionów przypadkowych przybyszów nagle kasa jest. Nawet żeby jeszcze płacić repatriację za to, co inne państwo zrobiło innemu państwu. No to ja mówię tyle. Widocznie choroba tuskoza jest bardzo silna. Widać, że przedstawiciele wielu naszej elity liczy na pozycję na zachodzie, dlatego tak się zachowuje. Widać, dał im przykład Tusk, jak się mają zachowywać. Tak się zachowują, bo inaczej tego wytłumaczyć nie jestem w stanie. To tak jak było w wielu miejscach szaleństwo z syropkami i wmuszanie. Po prostu firmy płaciły wielu politykom oraz wielu urzędnikom, dlatego było szaleństwo. Tutaj widocznie ktoś na coś też coś liczy, coś lukratywnego, dlatego to wykonuje. Nie ma żadnej innej magii, bo są dwa wytłumaczenia. Albo ktoś płaci komuś za to, żeby coś zrobił, albo ktoś totalnie oszalał. Raczej za tą drugą opcją nie jestem, chociaż jedna nie wyklucza drugiej. Mogą to być opcje, użyję sformułowania sprzed ostatnich 2 lat bardzo popularnego, mogą to być opcje współistniejące, czyli szaleństwo i przekupstwo. Często idą razem, w parze, są współistniejące. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niemniej jednak jest to mocno niesmaczne, że dla kilkudziesięciu tysięcy rodaków i ich potomków, którzy przecierpieli katorgę w sowieckim nieładzie i sowieckich łagrów, a potem życie w Sowietlandzie wielu dekad, nie było pieniędzy, nie było czasu, nie było miejsca, a dla przypadkowych, często ludzi pochodzących nie z terenów objętych jakimiś działaniami wojennymi, tylko oportunistów, są pieniądze, jest wszystko, traktuje się ich lepiej niż przyjezdnych. Do czego to dojdzie, jeszcze zobaczymy. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.